Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony Szparu i zapraszam na kolejny odcinek z serii Gambitomaniaków. Dzisiaj przychodzę do Was z gambitem skrzydłowym w obronie francuskiej, a poniżej mamy tutaj pozycję z pewnego wariantu, o którym dzisiaj będziemy sobie mówić. I jest to pozycja, w której możemy zdziałać cuda. I moi drodzy, taką zawsze wstawką na początku jest kombinacja, którą przeprowadzamy na naszym rywalu. Król bije H7, motyw Greek Gift. Z angielskiego wiem, że tak można właśnie się tym posługiwać. Polega na tym, że teraz po prostu wjeżdżamy skoczek G5, król G8, hetman H5 z groźbą mata w jednym posunięciu, wieża D8, skoczek bije 7. Jeżeli jesteś zainteresowany tematyką, kiedy rywal nie ma skoczka na F6, który broni pionka H7 i przez to pojawiają się liczne motywy taktyczne, to ten filmik jest zdecydowanie dla Ciebie. Także nie przedłużajmy, więc zaczynamy. Na początku odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest w ogóle obrona francuska. Obrona francuska powstaje po posunięciach E4, E6, D4, D5. Jest to standardowa, wyjściowa pozycja właśnie tego zagadnienia. Debiut stosowany przez najlepszych szachistów na świecie, włącznie ze mną, aczkolwiek ja się do tego grona oczywiście nie zaliczam. Bardzo ciekawy wariant, gdzie na pewno powinniśmy wiedzieć jako pierwsze, że goniec białopolowy jest największym problemem czarnych. Jeżeli ten problem rywalowi uda się rozwiązać, to w większości przypadków czarne wychodzą z bardzo, bardzo ciekawą grą. Natomiast w naszym wyborze repertuaru, w gambicie skrzydłowym w obronie francuskiej, ja tutaj już w drugim posunięciu zbaczam nieco z głównych ścieżek teoretycznych na rzecz posunięcia skoczek F3, moi drodzy. I zaraz pokażę Wam, jaka jest różnica płynąca z tej kolejności posunięć, ponieważ naszą ideą jest, aby po D5, E5 oraz po zagraniu C5, co jest głównym, że tak powiem, narzędziem do walki o centrum, to my teraz mamy możliwość, z uwagi na to, że nie mamy jeszcze pionka na D4, odciągnięcia pionka z C5 za pomocą ofiary pionka zgodnie z gambitem skrzydłowym, czyli za pomocą oczywiście pionka B4. I to jest właśnie nasza główna tematyka i to jest pozycja startowa, od której dzisiaj sobie zaczniemy właśnie nasze rozważania. Natomiast chcę Wam pokazać, jaka jest różnica, jeżeli zaczęlibyśmy od drugiego ruchu D4, gdyż teraz, jeżeli byśmy zrobili to samo i przepchnęli pionka na E5, to moi drodzy, problem polega na tym, że teraz po C5 my nie mamy już możliwości odciągnięcia tego pionka z C5, gdyż ma on do wyboru teraz wzięcie na D4 i okazuje się, że wymienia pionka C z linii dla gońca, prawda, lub bądź dla wieży, za naszego pionka, który stoi w centrum i teraz automatycznie pionek na E5 jest słaby, także to jest bardzo istotne, żeby zrozumieć, dlaczego właśnie wybieramy w drugim posunięciu ruch skoczkiem, opóźniając tym samym posunięcie D4. Skoro już to wiemy, moi drodzy, to za momencik zaczniemy analizę poszczególnych wariantów. Co się stanie, jeżeli czarne przyjmą teraz ofiarę pionka, co jest oczywiście krytycznym wariantem. I według mnie, moi drodzy, to jest dla nas naprawdę duże osiągnięcie, gdyż w związku z tym, iż udało nam się przemieścić pionka z pola C5 na pole B4, to długoterminowo my będziemy mogli na spokojnie zagrać pioneczkiem na D4. I bardzo istotne jest to, żeby nie robić tego na początku, gdyż ostatecznie naszym celem, moi drodzy, będzie postawienie pionka na D4 oraz pionka na C3. I to będzie nasz taki potrójny łańcuch pionowy, ale jak widzimy, to na razie pionek z B4 nam tego pionka z C3 potencjalnie mógłby zaatakować, prawda? Dlatego my w tej sytuacji musimy zagrać jeszcze jeden ruch, który by który ma na celu zmuszenie pionka do opuszczenia pola B4 i przesunięcie go dalej. Takie bardzo charakterystyczne dla gambitu skrzydłowego jest zagranie posunięcia A3. I w tej sytuacji większość ludzi, śmiertelników po prostu zagra B bije A3. Można się spodziewać tego, że rywal będzie próbował oddać pionka za pomocą ruchu B3, ale nam to w ogóle nie grozi, gdyż możemy tego pionka po prostu zbić i tak czy siak my zagramy D4, a pionek na linii B również będzie stał nie mniej dobrze, gdyż w przyszłości możemy go dopchać nawet na pole B5, moi drodzy. I odbiliśmy pionka i mamy tak naprawdę na równym materiale pozycję z bardzo bezpiecznym centrum, także B3 nie jest niczym strasznym. W krytycznym wariancie, gdzie czarne akceptują naszą ofiarę dwóch pioneczków, my zanim odbijemy tego pionka z A3, miejmy pewność, że robimy to, co do nas należy, czyli stawiamy łańcuch pionowy od E5 do C3, później między tymi pionkami wpakujemy gońca białopolowego, który czuje się tutaj jak ryba w wodzie, ma bardzo duże możliwości i dopiero wtedy, jeżeli czarny próbuje wyjść skoczkiem na E7, to wtedy możemy ciachnąć gońcem na A3, tak aby związać właśnie tą przekątną i w sytuacji, gdzie skoczek odejdzie z tego pola E7, to wymieniamy czarnopolowe gońce i zostawiamy rywala gońca z bardzo, bardzo słabym białopolakiem. Także pokażę jeszcze raz, zaprezentuję. Skoczek C6, bardzo naturalne wyprowadzenie skoczka do gry. Tutaj nie trzeba tego zbyt długo komentować, skoczek czuje się tu po prostu najlepiej, potencjalnie atakuje pionka z D4, ale nasz ruch C3 daje nam na tyle poczucie komfortu i bezpieczeństwa, że mamy bardzo zdrowy łańcuch. I taka mała zasada, pionka A3, moi drodzy, odbijamy w sytuacji, kiedy po pierwsze rywal nas do tego zmusza, czyli widzimy, że potencjalnie jeżeli nie zrobimy tego w danym momencie, to rywal tego pionka obroni, przykładowo zagra A5, B5 i B4, wtedy już trzeba faktycznie tego pionka z A3 powoli zacząć zbijać. Natomiast jeżeli rywal nie stwarza jakiejś presji, to naszym planem najpierw jest postawienie gońca na D3, zrobienie krótkiej roszady i dopiero wtedy zdecydujemy się, którą figurą chcemy odbić. Czy chcemy to odbić gońcem w celu wymiany czarnopolowego gońca i później eksponowania słabości pola D6, czy może od razu skoczkiem, bo goniec możemy uznać, że stoi lepiej na polu G5. Także na te tematy będziemy sobie stopniowo odpowiadać wraz z odkrywaniem kolejnych wariantów. Rywal gra goniec D7, to jest takie najbardziej naturalne rozwijanie skrzydła hetmańskiego. W związku z tym, moi drodzy, że zabraliśmy pole F6 dla tego skoczka, to czarne mają spore problemy z rozwojem skrzydła królewskiego w tej sytuacji, a my tego problemu nie mamy, gdyż gramy goniec D3, skoczek G7. Z uwagi na to, że teraz skoczek wyszedł przed gońca, to popatrzcie, że jeżeli zbijemy gońcem na A3, a rywal odejdzie skoczkiem z G6, to po prostu możemy tego gońca ciachnąć. I okazuje się, że jeżeli rywal by zbiłby królem, to wiadomo, że to nie jest zbyt dobra sytuacja, gdyż ta wieża przez to z H8 nie może za bardzo wejść do gry. Natomiast jeżeli zbije skoczkiem, to straci na tym bardzo dużo czasu. Możemy zagrać skoczek A3 z planem skoczek B5 i skoczek D6 i okazuje się, że czarne mogą szybko nie zrobić roszady. Skoczek G6, żeby ją właśnie zrobić, skoczek B5 roszada, ciach pach. I tutaj bardzo mi się podoba ruch H4. Ruch H4, czyli wykorzystanie faktu, że czarne w tym momencie jeszcze, białe jeszcze nie zobowiązały się do tego, że zrobiły roszadę, prawda? Skoczek F4 i tutaj mamy ciach, goniec H7, król bije H7, G3, skoczek G6, skoczek G5 z ideą Greek Giftu, kiedy to po król G8 jest hetman H5. Jeżeli wieża stałaby na E8, to rywal mógłby jakieś powroty skoczkiem robić na F8 w celu obrony punktu H7, ale również byłoby to problematyczne, gdyż pion F7 wtedy byłby bardzo osłabiony. Natomiast jeżeli rywal zdecyduje się na ruch jak wieża E8, to my ok, możemy wtrącić szacha, ale ten szach nigdzie nie ucieka, bo tak jak wspomniałem, jeżeli nastąpi skoczek D6, skoczek F8, to po prostu możemy zarówno zbić hetmanem, wrócić, dać szacha, pyk i teraz wjechać skoczkiem z groźbą wzięcia hetmana albo daniem mata w jednym posunięciu. Także tutaj na spokojnie jeszcze wytłumaczę, że mówimy sobie o motywie Greek Giftu, moi drodzy. To jest, nie wiem jak po polsku się to nazywa, ale jest on bardzo ciekawy i on się objawia w sytuacji, kiedy goniec białopolowy nie może później wyjść na F5, czyli popatrzcie, w przypadku gdy teraz te figury zostały wygonione, to po hetman H5 normalnie tutaj goniec F5 czasami potrafi ratować czarnego przed tą opcją. Widzimy, że w obronie francuskiej ten goniec jest na tyle ograniczony, że nie ma takiej możliwości. Oraz ten skoczek nie ma nigdy możliwości wrócenia na pole F6, gdyż stoi nasz pionek po prostu w tej sytuacji. I to jest naprawdę bardzo, bardzo krytyczna sytuacja dla czarnych. Tutaj król H6 jeszcze może rywal spróbować, ale mamy po prostu skoczek D6 z ponowną groźbą wzięcia na F7. I po hetman E7 możemy tak naprawdę jechać na tego króla wszystkim, co mamy, czyli możemy lecieć F4, G4, wieża A2, wieża H2, naprawdę mnóstwo figur może tutaj wjechać w króla rywala i nie życzę tutaj mu naprawdę dużej kariery. Kolejnym podejściem, jakie może na nas rywal zastosować, jest to zagranie posunięcia C4 i to jest właśnie ten wariant, który został zagrany przeciwko mnie ze strony arcymistrza. Jest to bardzo dobry ruch, muszę przyznać, rzadko spotykany w szachowej książce debiutowej, rzadko kiedy gracze na Lichess bądź na Chess.comie się decydują na to zagranie, gdyż to jest bardzo nielogiczne, żeby tego pionka przesuwać. Ja nie atakujemy pionka D4, ani nie za bardzo wiadomo, co tym osiągamy. Wisi pion na B4, dlatego gramy sobie zgodnie z planem C3. Rywal gra A5, żeby podważyć tego pionka B4. My go przepychamy tak, aby zabrać pole C6 dla skoczka, to jest bardzo istotne. Ten pionek może być swego rodzaju słabością w przyszłości, dlatego możemy zawsze rozważyć taki ruch jak A4, żeby tego pionka mieć pewność, że nie stracimy. Skoczek D7, D4. Ja zagrałem w partii A4 i bardzo się to na mnie odbiło, gdyż później zabrakło mi tempa, żeby bronić pionka E5. Popatrzcie, oj przepraszam, A4, hetman C7, dajmy na to hetman E2 i po skoczek G7, skoczek G6, tutaj były spore problemy i ostatecznie pionka straciłem, także tam nie zagrałem zbyt dobrze, ale was uczę już, jak możecie zrobić to lepiej. CD, goniec D3, skoczek C5, atak na naszego gońca. Jak wiemy, goniec rywala jest bardzo słaby, ale nasz jest bardzo dobry, także wracamy nim na C2 i cały czas mierzymy w tego Greek Gifta, bo skoro rywal nie może wyjść skoczkiem na F6 i goniec nie może zająć pola F5, to okazuje się, że bardzo często te motywy wchodzą. Skoczek E7, roszada, żeby wyprowadzić gońca rywal musi zagrać albo G6, które wygląda katastrofalnie, z groźbą goniec F6, albo skoczek F5, żeby tutaj gońcowi zwolnić pole E7, ale gramy po prostu wieża E1, ciach, pach i A4, czyli to, co mówiliśmy, żeby teraz wzmocnić tą pozycję z planem skoczek F1, skoczek G3, nawet skoczek H5 próbować. Mamy dominację zarówno na skrzydle hetmańskim, w centrum, na królu również czujemy się bardzo dobrze, zostajemy z bardzo dobrą pozycją. I ostatnim podejściem, jakie może na nas rywal zastosować, jest to podtrzymanie łańcucha pionowego za pomocą ruchu B6. I uważam, że z praktycznego punktu widzenia jest to wariant, który może sprawić nam najwięcej problemów. Nie ze względu na to, że rywal nie zabiera nam materiału i nie wiemy, co zrobić, ale że właśnie w związku z tym, że nie możemy zagrać tego D4, to musimy wymyślić troszkę taki plan, który ma nam w tym po prostu pomóc. Bo widzimy, że jak rywal zbije na B4, bądź tego pionka ruszy, no to my do tego D4 sobie prędzej czy później dojdziemy, a po B6 też trzeba to przygotować, czyli mamy ruch C3. Jeżeli rywal zagra skoczek C6, to możemy walnąć B5 i skoro rywal nie zagrał jeszcze samemu C4, to również D4 jest możliwe, gdyż teraz po prostu skoczek na A5 stoi dosyć, dosyć słabo. Ten sam motyw co wcześniej, czyli możemy podważyć tego pionka B5 za pomocą ruchu A4, tym samym go wzmocnić, także to nie jest coś, czego musimy się zbytnio obawiać. Tutaj ciekawym ruchem jest ruch hetman D7, gdyż, moi drodzy, ogólnie rywal w tym manewrze związanym z ruchem B6 chce wymienić swojego białopolowego gońca za naszego bardzo dobrego białopolowego gońca. Ale teraz, w tej sytuacji, kiedy rywal by to zrobił, to czeka na niego spora niespodzianka, gdyż goniec bije A6, skoczek bije A6 i hetman A4. Okazuje się, że jest szach na królu i trzeba... Jakoś rywal musi postarać się obronić tych dwóch rzeczy naraz, a nie jest to możliwe. I po hetman D7 bijemy na A6, zostając z figurą więcej, także rywal za bardzo tak zagrać nie może. Dlatego ruch hetman D7 jest naprawdę 300 IQ, bo chodzi o to, że teraz, jeżeli my zagramy jakiś losowy H3, to pogoniec A6 jak najbardziej. Teraz już hetman A4 nie ma, gdyż hetman zabiera nam te pole, także to jest naprawdę ruch, którego się nie spodziewam ze strony czarnych, ale jeżeli ktoś to zagra, to znaczy, że jest naprawdę dobry. W tej sytuacji gramy sobie po prostu A3, rywal gra goniec A6, bijemy, bijemy i gramy D4, gdyż popatrzcie, że ruch A3 to nie jest taki losowy ruch, tylko to posunięcie ma na celu wzmocnienie piona B4. I chodzi o to, że jeżeli rywal teraz po D4 zbije CD, to nasz pionek z C3 może pójść na pole D4, gdyż zagraliśmy posunięcie A3, które broni naszego pionka z B4. I to jest naprawdę bardzo ciekawy temat. I po prostu po C bije D4 mamy zaraz roszadę, wieża E1 z przewagą przestrzeni w centrum i na skrzydle hetmańskim. Potem możemy postawić na miejsce gońca z D3 naszego hetmana, tak żeby czuwał nad punktem D3 i punktem H7. Dlatego C bije D4 nie jest rekomendowane dla czarnych, tylko skoczek E7, roszada, skoczek F5, D bije C5. Bardzo ciekawy ruch, bo czarne prędzej czy później będą chciały nam stworzyć sporą presję na tego pionka z D4. A jeżeli teraz po prostu oddamy tego piona, to mamy teraz sporo czasu, żeby zająć przykładowo pole B3, ostatecznie wejść tym skoczkiem nawet na A5 z bardzo dobrą dla nas pozycją. Hetman E2 z atakiem na skoczka z A6, skoczek C7. No i jeżeli teraz jesteśmy gambitomaniakami, to ja zaproponuję wam również opcję z G4, gdzie po skoczek A4 możemy po prostu zbić.
Zbić na C5, zdobywając pionka, hetman C6 i G5. Teraz po prostu łapiemy gońca z H4 i rywal ma naprawdę, naprawdę spore kłopoty. Także uważam, że ruch B6 jest największym takim problemem z praktycznego punktu widzenia dla białych. I tutaj faktycznie czasami trzeba taki ruch jak D bije C5 po prostu rozumieć, a to nie jest oczywiście proste. Także tutaj na pewno taka notatka z tych zajęć byłaby dla Was bardzo, bardzo przydatna. Wystarczy, że to zrobicie pisząc w komentarzu Gambitomaniacy i automatycznie trafiacie do kuferka ze szczęśliwcami, którzy mają szansę być wylosowani w konkursie. Puk, puk, puk. Przychodzę na koniec odcinka z wylosowaniem zwycięzcy konkursu z zeszłego tygodnia, z odcinka na temat obrony Alechina. Także tutaj już dobry link jest wklejony. Losujemy, nie przedłużamy. Ciach, pach. Tomek Kotecki, gratulacje, jesteś zwycięzcą. Ja tym samym chciałem wam bardzo podziękować za oglądanie tego odcinka. Życzę, abyście mogli ten wariant przetestować w swoich partiach. Dajcie znać, jak wam się podobało. Jeżeli tak, to kciuk w górę. Jeżeli nie, napisz, co mogę poprawić. A tymczasem się żegnam. Do zobaczenia tymczasem, mordziaty. Pa, pa!